Nasilające się od kilku dni zamieszki na Ukrainie nie wpływają bezpośrednio na polską gospodarkę, ale ich efekty widać w portfelach inwestorów. W ciągu ostatnich trzech dni ukraiński parkiet stracił sześć procent, a ukraińska hrywna jest blisko rekordów słabości z kryzysowego dna dwa tysiące dziewiątego roku. Ukraińskie obligacje, a więc zadłużenie tego kraju, to oprocentowanie sięgające już trzydziestu pięciu procent, czyli mniej więcej tyle, ile dawały greckie obligacje tuż przed bankructwem. Straty nie ograniczają się tylko do tych inwestorów, którzy inwestują w Kijowie, ale również dotyczą tych, którzy inwestują na warszawskim rynku, bo tu indeks WIG Ukraina w trzy lata spada o pięćdziesiąt trzy procent, z czego w tym roku aż o czternaście procent. W ciągu dwunastu miesięcy, poza jedną spółką, wszystkie wchodzące w skład indeksu WIG Ukraina są na potężnych minusach. Choć za wschodnią granicą sytuacja rozwija się niepokojąco, to całkiem zgodnie z planem przebiega polskie ożywienie gospodarcze. Produkcja przemysłowa w styczniu wzrosła o cztery procent i wciąż dominującą rolę w tym wzroście odgrywają meble, tworzywa sztuczne i urządzenia elektryczne, a więc wszystkie branże wybitnie eksportowe. Poprawę sytuacji powinni też dostrzegać w końcu pracownicy, ponieważ wynagrodzenie w rok wzrosło o ponad trzy procent, co przy obecnie bardzo niskiej inflacji pozwala więcej wszystkim wydawać. Obecne dane pozwalają oczekiwać, że już za nie dalej jak dwanaście miesięcy średnia pensja sięgnie czterech tysięcy złotych, a więc równego tysiąca euro, a ten umowny poziom bogactwa ostatnio widzieliśmy w szczycie koniunktury dwa tysiące ósmego roku. W Polsce lepiej, na Ukrainie gorzej, ale żaden z tych krajów to nie globalna potęga. To, co wpływa na świat, to Chiny i Japonia, a dzisiejszy indeks P M I z Chin spadł drugi miesiąc z rzędu i jest na poziomie czterdziestu ośmiu procent, co wprost oznacza spowolnienie chińskiego przemysłu. W Japonii bank centralny wciąż uważa, że jego celem jest osłabianie jena, które ożywi giełdę i koniunkturę i ma już na tym polu pewne sukcesy, bo oczekiwania inflacyjne zaczynają rosnąć, a dodatkowo także lepiej radzi sobie eksport. Jednak wszystko ma swoją cenę, bo słaby jen to rosnące koszty importu towarów i energii dla wszystkich japońskich przedsiębiorstw. Przez to japoński deficyt handlowy w styczniu był największy w historii i można oczekiwać, że w kolejnych miesiącach będzie dalej rósł, bo podwyżka podatku V A T z pięciu do ośmiu procent w kwietniu spowoduje, że chętnych na zakupy z niższym podatkiem będzie z pewnością więcej. O ile więcej na kolejnych informacjach będzie można zarabiać, o tym w kolejnym programie. Do zobaczenia.